Państwo realizują projekt łączący trzy uczelnie: Politechnikę Białostocką, Politechnikę Lubelską, Politechnikę Rzeszowską, który łączy kształcenie, łączy naukę i łączy komercjalizację, czyli otoczenie społeczno-gospodarcze i wymianę wiedzy, jaka powinna następować. Idea takiego projektu jest niezwykle cenna, wpisuje się w politykę naukową państwa, ale również rozwój szkolnictwa wyższego.
Politechnika Białostocka koordynowała obszar kształcenie. W ramach działań projektowych realizowaliśmy na przykład specjalne zajęcia dla uczniów szkół średnich, głównie techników. Realizowaliśmy też specjalne zajęcia wyrównawcze dla nowo przyjętych studentów na Politechnikę Białostocką. Bardzo ciekawą i wartościową inicjatywą były konferencje kół naukowych. W każdej konferencji brało udział piętnaście kół naukowych reprezentujących wszystkie uczelnie. Każda konferencja kończyła się wydaniem monografii zawierającej artykuły naukowe przygotowane wspólnie przez studentów i ich opiekunów. Badaliśmy też potrzeby w zakresie nowych form kształcenia i przygotowaliśmy ciekawe tematy i szkolenia przeznaczone dla nauczycieli akademickich, podnoszące ich kompetencje dydaktyczne i doskonalące nowoczesne metody kształcenia.
Politechnika Lubelska koordynuje obszar nauka w ramach sieci Via Carpatia. W tym obszarze realizujemy trzy duże działania. Pierwsze działanie to naukolatek, czyli nastoletni naukowiec. Drugie działanie to staże po sąsiedzku. Staże są liczone w osobomiesiącach. Do tej pory skorzystało z tej możliwości sto kilkadziesiąt osób. Trzecie działanie, czyli program Iskra, w ramach którego dzisiaj realizujemy dwanaście projektów. Każda uczelnia koordynuje po cztery takie projekty. Są one rozrzucone po różnych dyscyplinach naukowych, tak żeby objąć tym działaniem jak najszerszy zakres naszej działalności naukowej.
W obszarze komercjalizacji realizujemy bardzo ważne zadania związane z uaktywnieniem naszych pracowników, ale nie tylko, także młodych ludzi w szkołach ponadpodstawowych w zakresie możliwości komercjalizacji wyników badań naukowych. Musimy wyjść na zewnątrz, pokazać biznesowi nasze rozwiązania, tak aby on widział możliwości współpracy czy też zakupu projektów, które my realizujemy. Staramy się także wyjść naprzeciw oczekiwaniom i będziemy tworzyć w ramach tego zadania spółkę celową trzech uczelni, która będzie się zajmować komercjalizacją w sposób profesjonalny.
Patrząc na efekty, widać, że projekt działa doskonale, łączy wiedzę, łączy wysiłek, ale też łączy i laboratoria tych wszystkich trzech uczelni. Merytorycznie to, co do tej pory Państwo zrobili i to, co sprawozdawali do ministerstwa, zostało ocenione bardzo pozytywnie. Jeszcze raz Państwu gratuluję działań, bo to na pewno było trudne, żeby dotrzeć się, żeby wzajemną, znaleźć wzajemną nić porozumienia. Gratuluję i życzę dalszych sukcesów.